Witam Was serdecznie. Teraz omówimy sobie kilka zadań na temat pojęcia funkcji. Opisane przyporządkowanie to przykład funkcji. Określ jej dziedzinę, podaj kilka argumentów oraz odpowiadające im wartości. Dziedziną funkcji w podpunkcie A będzie każde słowo z tego zdania, które jest tutaj przedstawione, tak? Nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe. Każdemu słowu przyporządkowujemy liczbę liter w tym wyrazie, czyli w słowu nie przyporządkowujemy liczbę trzy, bo ma trzy literki. Słowu czyń przyporządkowujemy liczbę cztery, bo ma cztery literki. Słowu drugiemu przyporządkowujemy liczbę osiem, bo ma osiem literek. Podpunkt B. Numerowi strony pewnego podręcznika do matematyki została przyporządkowana liczba zadań na tej stronie, czyli dziedziną naszej funkcji będą wszystkie strony, tak? Wszystkie numery stron w tym podręczniku. I należałoby na każdej stronie policzyć sobie liczbę zadań. No i na przykład na pierwszej stronie nie ma w ogóle zadań, no to pierwszej stronie przyporządkowujemy liczbę zero. Na trzeciej stronie załóżmy są dwa zadania, więc trzeciej stronie przyporządkowujemy liczbę dwa. Kolejne. Uczniowi Twojej klasy przyporządkowano liczbę jego rodzeństwa. No, musielibyśmy w tym momencie zrobić ankietę, zapytać się, kto ile ma rodzeństwa. No i na przykład Bartkowi przyporządkowalibyśmy liczbę dwa, bo ma załóżmy dwójkę rodzeństwa. Gieni przyporządkowalibyśmy liczbę pięć, bo ma piątkę rodzeństwa. No i w zależności od tych odpowiedzi należałoby podać konkretne wartości dla każdego dziecka. W związku z tym dziedziną tej funkcji będzie każdy uczeń naszej klasy. Kolejne. Laureatowi Nagrody Nobla przyporządkowano kraj, w którym się urodził. Zatem dziedziną tej funkcji będą nasi laureaci, tak? Czyli no, załóżmy Henryk Sienkiewicz, no i przyporządkowujemy każdemu laureatowi Nagrody Nobla kraj, w którym się urodził. Pierwiastkowi chemicznemu został przyporządkowany jego symbol. Zatem argumentem będą wszystkie pierwiastki chemiczne, no a wartością konkretny symbol, czyli na przykład dla tlenu będzie to O. Tak, mam nadzieję, że na tych kilku przykładach rozumiecie.
Zadanie drugie. Dla podanej funkcji wybierz dwa argumenty i podaj odpowiadające im wartości. Dziedziną naszej funkcji jest taki zbiór liczb dwa, trzy, pięć, siedem i osiem. I co robi ta nasza funkcja? Ta nasza funkcja, czyli wartość tej funkcji, to połowa naszej liczby x. Zatem wartością dla argumentu równego dwa będzie jego połowa. Połowa dwójki to jeden. Wartością na przykład dla argumentu równego osiem będzie połowa ósemki, czyli cztery. Moglibyśmy sobie zapisać tutaj, że na przykład f od dwóch równa się jeden, bo wartością dla argumentu równego dwa jest jego połowa. I załóżmy f od ósemki równa się cztery. Podpunkt B. Bardzo proszę, żebyście się zastanowili nad tym. W podpunkcie C zbiorem, y, który jest dziedziną naszej funkcji, jest zbiór liczb rzeczywistych, a nasza funkcja, no musimy zobaczyć przepis, co robi ta funkcja. To jest zaokrąglenie liczby x do jedności. Zaokrąglenie liczby x do jedności. Czyli mogę wybrać sobie na przykład f od trzy przecinek dwa. Zaokrąglenie liczby trzy przecinek dwa do jedności to trzy. No wybierzmy sobie jakiś inny argument, na przykład siedem przecinek osiemdziesiąt dziewięć. Zaokrąglenie liczby siedem przecinek osiemdziesiąt dziewięć do jedności to jest osiem. No i na przykład jeszcze podpunkt D. Nasza funkcja ze zbioru liczb naturalnych na zbiór liczb rzeczywistych. No i przepis naszej funkcji polega na tym, że wartość funkcji to argument podzielony przez trzy. Mój argument musi być ze zbioru liczb naturalnych, czyli ja nie mogę policzyć sobie na przykład f od minus trójki, tak? Bo minus trójka nie jest liczbą naturalną, ale na przykład szóstka już jak najbardziej tak, czyli f od sześciu to w myśl tego przepisu powinno być x, czyli u mnie sześć, podzielone na trzy. Czyli okazuje się, że f od szóstki to sześć podzielone na trzy, zatem dwa. No jeszcze jeden przykład. F od załóżmy dwunastu. To dwanaście podzielone na trzy, bo zawsze w myśl tego przepisu f od dwunastu to cztery.
I ostatni podpunkt E. Naszą dziedziną jest zbiór od minus dwójki do trójki obustronnie domknięty, zatem mogę podstawić sobie minus dwójkę, mogę podstawić sobie trójkę, wszystkie liczby, które są pomiędzy nimi, ale na przykład minus czwórki już podstawić nie mogę, ponieważ ona nie jest w przedziale od minus dwóch do trzech. No i mój przepis mówi mi tak, że muszę wziąć ten mój argument i do tego argumentu dodać sobie dwa. Zatem f od, wybieram liczbę z tego przedziału, no na przykład minus dwa i w myśl polecenia x, czyli minus dwa plus dwa. Minus dwa plus dwa to zero. No mogę wybrać sobie liczbę na przykład półtora i w myśl Tak, myślę, że tutaj jest wszystko jasne. Na wszelki wypadek minus dwa, trzy, tak, rozmawiamy o takim przedziale. Tutaj tych liczb, czyli minus trzy, minus cztery, minus pięć brać nie wolno i tak ym, samo nie wolno brać czwórki, piątki, szóstki, tych liczb z tej strony. Tak, mogę wziąć tylko argumenty z tego przedziału. I kolejne zadanie trzecie. Poniższy graf przedstawia funkcję, która każdemu województwu w Polsce przyporządkowuje liczbę miast znajdujących się na terenie tego województwa. Dane są z dwa tysiące szesnastego roku. Mamy tutaj legendę, mamy oznaczenie, jak się nazywa jakie województwo. Wszystko jest. Funkcja nasza jest przedstawiona za pomocą grafu. No i pytanie, ile elementów ma dziedzina tej funkcji? Dziedzina funkcji, czyli muszę policzyć sobie po prostu, ile jest elementów w tym zbiorze. No to jakbym dodała tutaj do siebie te wszystkie elementy, tak policzyła, ile ich jest, no to wiem, że dziedzina ma szesnaście elementów. Jaką najmniejszą, a jaką największą wartość przyjmuje ta funkcja? Wartości mamy tutaj, tak? Tu jest nasza dziedzina, tu są wartości. I pytanie, jaki, jaka najmniejsza jest wartość i jaka jest największa. Musiałabym poszukać wśród tych liczb wartości, która jest najmniejsza. No wydaje się, że tu mamy wartość najmniejszą. I poszukać wartości, która jest największa. Wydaje się, że największa wartość będzie tutaj, tak? Mogę sobie oznaczyć Y minimum równe trzydzieści dwa i y maksimum równe sto dwanaście. Właśnie na podstawie tutaj tych dwóch informacji. Ile jest argumentów, dla których wartości funkcji są mniejsze niż czterdzieści pięć? Ile jest argumentów, dla których wartości funkcji są mniejsze niż czterdzieści pięć? No to szukamy wartości funkcji, które są mniejsze niż czterdzieści pięć. Tutaj mamy mniej, tu, tu, tutaj i tutaj. No i ponieważ tutaj zaznaczyłam sobie, ile jest wartości, muszę teraz zobaczyć, ile argumentów dąży do tych wartości. Czyli jeden argument, drugi, trzeci argument i czwarty, tak, bo tutaj do wartości czterdzieści dwa mamy dwa województwa, piąty i szósty, czyli tutaj sześć. Dla ilu argumentów funkcja przyjmuje wartości większe niż pięćdziesiąt? Wartości większe niż pięćdziesiąt. No weźmiemy sobie jakiś inny kolorek. Większe niż pięćdziesiąt. Szukamy sobie wartości. Tu już mamy, bo jest po jednej strzałeczce do każdej wartości, zatem trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Czyli dla ośmiu. I kolejne. Poniżej podano dwie funkcje określone za pomocą tabelek. I tutaj, moi drodzy, poproszę Was, żebyście tą funkcję g od x, czyli tą drugą tabelkę, przemyśleli sobie w domu i zapisali odpowiedzi w zeszytach. A my zajmiemy się tabelką funkcji f od x, czyli tą pierwszą. Podpunkt A. Jaka jest największa, a jaka najmniejsza wartość tej funkcji? Wartości, czyli y, czyli nasze f od x, są w tej drugiej linijce, czyli muszę sobie popatrzeć, gdzie jest największa i najmniejsza wartość. Najmniejsza wartość jest w tym miejscu, czyli y minimum to minus trzy i jedna druga i największa, największą wartością będzie dwa i jedna druga. Podpunkt B. Jaki jest zbiór wartości funkcji? Zbiór wartości funkcji, muszę go spisać z tej drugiej linijki. Pamiętajcie, moi drodzy, że gdyby było tak, że jakaś wartość Wam się powtórzy, to i tak piszemy ją jeden raz. Dobrze jest to napisać w kolejności rosnącej. Zatem minus trzy i jedna druga, Minus trójkę mam w dwóch miejscach, ale napiszę ją raz. zero, też jeden raz. Dwójka i dwa i jedna druga. Dla jakich argumentów funkcja przyjmuje wartości dodatnie? Dla jakich argumentów funkcja przyjmuje wartości dodatnie? Wartości dodatnie mamy w tym miejscu, czyli dla argumentu równego minus pięć. Wartość dodatnią mam też w tym miejscu, czyli dla argumentu równego jeden. Napiszę sobie słownie minus pięć i jeden. Ilu argumentom przyporządkowana jest liczba dwa? W pierwszej funkcji dwójka w wartościach jest tylko w jednym miejscu, zatem jednemu argumentowi. Na rysunku przedstawiono wykres pewnej funkcji. Określ dziedzinę, zbiór wartości. Tak jak już wcześniej sobie pokazywaliśmy, dziedzina to są nasze x-y, czyli dziedzinę musimy odczytać z osi x-ów. No i teraz będę musiała odczytywać te x-y, dla których mam jakąś kropkę, mam jakiś punkcik. Zatem w podpunkcie A x należy w klamerce i po przecinku wypisujemy. Ten punkcik, jakbym sobie tutaj oznaczyła, minus jeden, minus dwa, minus trzy, minus cztery, czyli ten punkcik odpowiada argumentowi minus cztery. Ten argumentowi minus trzy, minus dwa, minus jeden, argumentowi zero, ten argumentowi jeden, ten argumentowi dwa, trzy i cztery. Zbiór wartości, czyli nasze y. I tak jak mówiliśmy, argumenty odczytujemy od lewej strony, wartości odczytujemy od dołu. No i lecę od dołu po tej osi, patrząc, gdzie napotkałam na mój punkcik tutaj. To było zero, minus jeden, minus dwa, czyli tutaj dla minus dwójki mam nawet dwa punkty, ale y, piszę tą wartość tylko jeden raz. Teraz tutaj minus jeden, Dla zera nie mam. Mam dla jedynki nawet trzy, ale zapiszę tą jedynkę jeden raz. dwa, trzy, dla czwórki nie mam i mam dla piątki, czyli dwa, trzy, dla czwórki nie było i piątka. Dla jakiego argumentu funkcja przyjmuje największą wartość? Dla jakiego argumentu, tak? Czyli dla jakiego x-a y jest największy? No y jest największy w tym miejscu, tak? Bo ta funkcja tutaj jest najwyżej. Ale pytanie brzmi, dla jakiego argumentu, czyli dla jakiego x-a? No dla argumentu równego dwa. Dla jakich argumentów funkcja przyjmuje wartości ujemne? Funkcja przyjmuje wartości ujemne w tym miejscu, w tym oraz w tym. Czyli dla jakiego argumentu, czyli znowu dla jakiego x-a. X należy minus czwórka, minus jedynka i trójka. Podaj przykłady argumentów, dla których funkcja przyjmuje tą samą wartość. Tą samą wartość, czyli funkcja jest na tym samym poziomie, tak? Tą samą wartość mamy w tym przypadku, tą samą wartość mamy też w tym przypadku oraz w tym przypadku. No to mogę sobie wybrać dwa, na przykład dla x równego, dla jakiego argumentu znowu, dla, wezmę sobie te dwa punkty, dla x równego minus trzy i dla x równego minus dwa. Poniżej podano wzór i dziedzinę pewnej funkcji. Przedstaw tę funkcję w postaci tabelki i narysuj jej wykres. Moi drodzy, jeżeli dziedziną naszej funkcji będą takie wyszczególnione punkty, jak jest na przykład tutaj mamy minus dwa, minus jeden, jeden i dwa, to wykresem tej funkcji będą kropeczki, będą tylko punkciki. Nie będzie wolno ich połączyć. Pamiętajcie o tym, bo to bardzo ważne, tak? Zrobimy wspólnie podpunkt A, podpunkt B zostaje się do domu. Tak, najpierw zajmiemy się tabelką. U góry są argumenty, na dole są wartości. Możecie w tabelce wpisać sobie ten wzór funkcji, który jest podany. Będzie Wam wtedy łatwiej. Czyli y równa się cztery przez x kwadrat. Nasza dziedzina to jest ta pierwsza linijka, czyli tutaj wpisujemy elementy stąd. Minus jeden, jeden i dwa.
I teraz obliczamy wartość dla każdego argumentu. Możemy sobie to liczyć w pamięci, zazwyczaj te funkcje są dość proste. X kwadrat, czyli nasze minus dwa do kwadratu to by było cztery i cztery podzielone na cztery to jeden. Tak, jedno może zrobimy tak dokładnie. Zamiast x podstawiacie sobie tutaj ten argument. No a dalej. Minus jeden do kwadratu to jeden, czyli cztery podzielone na jeden to cztery. jeden do kwadratu to też jeden, cztery podzielone na jeden to cztery. I dwa do kwadratu to cztery, cztery podzielone na cztery to jeden. I musimy narysować jeszcze wykres tej funkcji. Może tak, żeby było widać. Pamiętajcie, że nasz układ współrzędnych zawsze musi być kompletny, tak? Tu musi być x, y, początek układu współrzędnych, jednostka. I to, co się dzieje w tabelce w jednej kolumnie, to jest nasz jeden punkt. Punkt o współrzędnej x równej minus dwa i y, y równym jeden. Czyli na x minus dwa i na y jeden. Zatem ten punkt jest tutaj. Kolejny punkt. Na x minus jeden i na y cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Kolejny punkt na x jeden i na y cztery. jeden, dwa, trzy, cztery. Kolejny punkt na x dwa, jeden, dwa i na y jeden. Tak wygląda wykres tej funkcji. Podpunkt B, czyli nasza tabelka, zostaje się do zrobienia w domu i na podstawie tabelki też musicie narysować taki wykres, który będzie się również składał z samych punktów. I ostatnie. Podaj miejsca zerowe, które można odczytać na podstawie podanych informacji o funkcji. Tutaj tylko omówimy sobie miejsce zerowe, powtarzamy, to taki argument, dla którego wartość jest równa zero, czyli w tej pierwszej funkcji wartością równą zero jest to miejsce, tak? Czyli miejscem zerowym będzie liczba minus dwa, bo taki argument, dla którego wartość jest równa zero. Tutaj mamy dwa miejsca zerowe. Jedno jest w tym miejscu, drugie jest w tym miejscu. Czyli x równa się zero, x równa się trzy. Tu miejscem zerowym na grafie będą argumenty, które będą dążyły do tego zera, czyli miejscem zerowym będzie minus jedynka i dwójka.
Będzie minus jedynka i dwójka. Jeżeli macie wykres, to miejscem zerowym będą te argumenty, yy, które będą yy, dawały Wam punkty leżące na osi x. Czyli tu są miejsca zerowe, tu jest miejsce zerowe, tutaj, tutaj i tutaj. I po prostu z osi trzeba sobie odczytać. Minus jeden, minus dwa, minus trzy, minus cztery, minus pięć, minus sześć. Na tym wykresie miejscem zerowym jest to miejsce i to. I znowu z wykresu. Tutaj miejscem zerowym jest to, to. Dziękuję bardzo.